Ale każda z sióstr ma inną technikę.
Tak.
Znaczy technika jest taka sama, skrobanie tą brzytwą, ale wzory są właśnie Każdy inny.
Wzory każde inne, każde inne.
Można odróżnić, poznać, które ja poznam, która jest cioci Krysi, która jest mojej mamy, która jest cioci Ani, no tutaj może cioci Janki to może mniej, ale tutaj zawsze jak ciocia Krysia i mama, no to zawsze poznam.
No, tak, tak. Tak. Tak, tak.
I babcia tak samo miała.
I też inny.
Babcia miała specyficzny swój wzór i nikt nie mógł nawet tego, bo to, mówię, do techniki się można nauczyć, ale jednak trzeba mieć tą wyobraźnię i jakiś taki ten dar, żeby, no to jest takie właśnie taka praca naprawdę twórcza.
Tak.
To nie jest odtwórcza praca, że ktoś tam odrysuje, bo to jednak trzeba na tym jajku tak od serca narysować.
No to oczywiście, tak.